Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Witam was w drugi dzień świąt. Mam nadzieję, że czas wam mija bardzo, bardzo, bardzo miło i przyjemnie i że jesteście radośni i szczęśliwi. No i zaczynam ten ostatni odcinek przygód naszej Emilki. Przechodzimy do gry. Zobaczymy ostatni raz, co tam w sklepie słychać. No i co? Kupujemy może krówkę? Tak, krówkę udekorujemy świątecznie na koniec. A co? Nie udało nam się zebrać wszystkiego niestety. Przynajmniej na razie, chyba że po następnym dniu tutaj wejdziemy. Dobra, no i dziewiąty dzień. Zaczynamy. <laughs> Jak ta krówka wygląda. A ty co tu tarabanisz? Franek? Ten to potrafi zaskoczyć człowieka. Okej. Trochę jak Henio w Mai. <laughs> Okej. Dobrze. <laughs> No właśnie, jest ogromna. No jest piękna. No ja nie wiem, czy my damy radę to podnieść w dwójkę. Stoi! Jej! Mamy choinkę jeszcze na ostatni odcinek. Dobrze, i będziemy musieli ją dekorować. Dekorujemy oczywiście, Emily. Jak super! Jeszcze na ostatni odcinek nam się trafi taki piękny jakiś festiwal na pewno. Przynajmniej taką mam nadzieję. Mikołaj do gości. Ojeju, ta gra jest naprawdę mega. Naprawdę mega i, i jestem pod wrażeniem tej gry. Ogromnym. Budzi naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozytywne emocje yy, i, i wow. Nie spodziewałam się takiej niespodzianki w postaci takiej dużej choinki tutaj. Jestem <laughs> naprawdę pod wrażeniem. Co chyba zresztą słychać. Dobra, Emilka, bo tu jeszcze czekają nas klienci niestety. O, lampki! Jak pięknie! Um, sprzątnij. Tu klikniemy jeszcze trochę. Yy, to kakao i aniołek. Podaj. No. Pięknie. Do choinki, do choinki! Musimy zdążyć. No już biegnę do tego gara. E, choineczka i rybeczka. <laughs> Ale ogromna, piękna, zielona. O, dekoracje się pojawiają. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądać, jak skończymy. Idziemy. Prędko. Nie wiem, czy uda nam się zrobić eksperta. Tu jest myszka. Ale nie szkodzi. Najważniejsze, że choinka będzie udekorowana. O, pojawiły się nowe bombki. Jak super. Trzeba upiec ciasteczka dodatkowe. Mikołaju, idź. Pogadaj sobie z nimi. Musimy upiec ciasteczka. Także chwilowo choinka musi zaczekać. Nie no, chodź tu. Yy, I jeszcze aniołki. Koniecznie. I bierzemy czerwone, blok, laskę i zakładamy, no, zanosimy na stolik. Po, tu pomożemy mu, bo go boli, biednego. Joj, połamał sobie nóżkę. <laughs> Tu skasujemy. Damy tutaj tej pani zamówionko. No. I musimy jeszcze skoczyć na krzaczki. Okej. Musimy jeszcze wymieszać. Patrzcie, ile tu się rzeczy dzieje. A choinka czeka. Ale damy radę. Wierzę, że poradzimy sobie i że ten jutrzejszy festiwal będzie mega. Zdążymy, dokończymy tą Rzemila. Jej! O, jaka śliczna! Dobra, koniec zachwycania się choinką, bo musimy tu obsługiwać dalej klientów. Tu i tu. Um, stąd bierzemy to, to i rybę i zanosimy po drodze i idź, Mikołaju. E, I możemy usiąść po drodze nałowić trochę, ale piękna choinka, tylko boję się tego następnego dnia, bo wydaje mi się, że będzie pełno ludzi. No ale będzie wielka impreza na koniec serii, no. Wiadomo. Um, Oki. Wow, nawet nam jakoś się kula. Ten odcineczek. Ten dzioneczek. Tylko trzeba aniołki upiec. Mikołaju, idź. Nie masz co robić, nie stój bezrobotny. Tu sobie pan nóżkę złamał znowu. Dobrze. Ym, ym, ym. O, widzę, że już nam gra sama wymyśliła zajęcia. A ja miałam upiec pierniczki. Aniołki.
I choineczki. O, i mamy zapasy. A ta pani chce dwa bloki. Skasujemy podwójnie i posprzątamy tutaj stolik. To i bloczek i po drodze nazbieramy też krzaczków, bo widzę, że nam się kończy. Widzę, że dzisiaj znowu ma wzięcie. Yy, I rybka, i choinka. Okej. No. O, jeszcze się schodzą klienci na ostatek. Mhm. Dobrze. I? I co tu? Co tu? Babcia? Tym razem? Dwie rybki. No dobra. Nie no, jeszcze sobie ktoś tam nogę zepsuł. Idź. A tu wyślemy Mikołaja. No i oczywiście, że chcą niebieską rybę. No, mamy to, to, to. Mikołaj tu. Nie ma, święta są. Nie ma bezrobocia. No i patrzcie, akurat dobrze, że złowiłam. Bierzemy po drodze niebieskie, dwie te, dwie te i zanosimy. Krówka sobie muczy. Mucia. No i oczywiście, że tak. Ta gra jest po prostu... Ym, wie, czego będzie graczowi brakować. Okej, mam eksperta. Yeah. Nawet nie zwróciłam na to uwagi. Tak dobrze mi się grało akurat teraz ten odcinek. Się wciągnęłam. Przez tą choinkę pewnie. Okej, koniec dnia. I? No. <laughs> No pewnie, że tak. Co? Co ty tam kombinujesz? Drabinę i gwiazda na szczyt? Tak! Piękna gwiazdka na czubek. Pięknie. Brawo! Ona się zapaliła! No tak, teraz jest perfekcyjnie. Tak, jutro będzie fantastycznie. Przejdziemy sobie jeszcze teraz do sklepu na ostatek. Zobaczymy. Yy... Jej, idealnie. Idealnie mamy na wszystkie dekoracje. Super. No i co? Pora zacząć ten ostatni dzień. dziewięćdziesiąt osiem procent. No co? Przechodzimy do gry. Oj, oj, oj. No, też tak mam, też mam taką nadzieję, Emila.
<laughs> On zawsze optymista. No, już myślałam, że zakończysz na tym swoją wypowiedź. Dzień dobry. No, miło was widzieć. Będzie perfekcyjny, obiecujemy. O, wszyscy przyszli. Dobrze. Welcome! Hejo, hejo! <laughs> Dobrze. Jej, jak to jest pięknie zrobione. Będzie dobrze, damy radę sobie. Tylko dwa stoliki. Dobra, idziemy tu szybciorem. Zbieramy to wszystko. Mikołaj przybył. Um, gęś sobie łazi. Dwa bloki. Mikołaj, idź rób atmosferkę. Musimy pomóc. Festiwal musi być perfekcyjny. Raz, dwa, trzy i woda. I oczywiście <laughs> musimy teraz szybko iść łowić, bo zaraz pewnie przyjdzie ktoś. O, znowu pełen stolik. O, rodzinka przyszła. Czekajcie, ja chwilowo nie mogę. No dobra, mogę. Idziemy. Cześć, rodzinko. Jej. <laughs> Pewnie, że wiem. Teraz będą wszyscy przychodzić się żegnać. Czy coś? Dobra. Ryba, tu skasujemy. Niech sobie już idą. Franek, posprzątaj. Czerwony blok i woda zanosimy. Musi być perfekcyjnie. Tu musimy podać. Ojeju, ile kakao. Jedno, drugie, trzecie i aniołek. Dziewczynki, bądźcie miłe. Mikołaju, idź do nich. Dobra, biegniemy do, do tych krzaczków. Wymieszamy to szybko. Franek umyje stolik. Um, to i to. Ostatnia myszka tu. Jej. Znaleźliśmy ją. Um, wiecie co? Pójdziemy łowić ryby, bo chwilowo tego nie mamy. Mikołaj. Elvis! Cześć! Nie mam hamburgerów! <laughs> Nie! No hamburger! <laughs> Oj, będzie mi tego brakować.
Um, to i kakałko z piankami. I niebieskie i choineczka. Dobrze. Ale ładnie. Mikołaj, ty tu te ryby. I zbierz krzaczki. A Franek posprząta. A my tu skasujemy. I bierzemy się do roboty. Kakao czeka. Choineczki trzeba będzie ciastek też napiec. Dobra. Zaraz przyjdę. Poczekaj chwilkę. Idziemy. Hej! Hmm. <laughs> Dobrze, pieczemy ciasteczka. Jakie to jest wszystko miłe. Taka piękna atmosfera na koniec świąt nam się zrobiła, ale wiecie, nie myślcie o tym, że święta się kończą, one jeszcze trwają i trzeba z tego czerpać radość, a nie zastanawiać się, że to się kończy, bo nie to jest teraz najważniejsze. Także pamiętajcie, żeby się cieszyć nadal i celebrować te dni, te godziny. Poza tym macie przerwę świąteczną, jeszcze dużo fajnego się stanie na pewno. Poza tym już niedługo ferie, także yy, nie smutamy, tylko cieszymy się, święta są. No i co? Aniołka pieczemy. Gdzie ty idziesz? I? Franek? No, perfekcyjny dzień. Tak. No. <laughs> Super. Oni są naprawdę dobrą paczką przyjaciół, tak myślę. Nie wiem, może się mylę, ale wydaje mi się, że naprawdę dobrze z nich ym, przyjaciele. Mikołaj, zapraszamy do stolika. Napieczemy choinek. Aniołek. Kakao z piankami, kakao ze śmietanką i kakao ze śmietanką. I tu. I teraz kakao ze śmietanką, kakao ze śmietanką, tu.
Oj, ten odcinek chyba będzie długi z tego co widzę. No ale ostatni, także wiecie. Może być nieco dłuższy, nic nie szkodzi. Musimy ładnie zakończyć tę serię. Dzień dobry. Jej! Cieszę się. <laughs> Miło słyszeć takie słowa, nie? siedemdziesiąt trzy. Jagoda, woda, Mikołaj. Ho, ho, ho! Jaki on jest pocieszny. Mm. O, łatwe zamówienie. To, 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 to. Drogę. Smacznego. No i co tym razem będzie? Rybka będzie i kakao. To najpierw kakao, potem rybka i podamy. Yy. No i co będziesz chciała, dziewczynko? Wczytuj. Yy, kakao z piankami, kakao ze śmietanką. Więc podamy i skasujemy podwójnie tym razem. O! Jej, mamy cel osiągnięty! Ale fajnie. Dwie choinki i kakao. I mucia muczy. No, butelki wody. Nie będzie chyba eksperta, nie wiem, czy mi się uda. Trzymajcie kciuki, może się uda. Będę się starała, żeby na ten ostatni dzień mieć eksperta, ale jeśli się nie uda, to nie szkodzi. Wiecie, że nie zawsze trzeba być najlepszym. Oj, pani się wywróciła. Już idziemy z apteczką. Okej. Tu i tu. I ciasteczka dwa i musimy upiec choineczki teraz. Okej. Pieczemy. Mikołaj, idź do dziadków. Rób atmosferę. No. Um, to, to i to podajemy. Zbierzemy sobie też krzaczki przy okazji, bo widzę, że ten dzień dzisiaj trwa długo, więc musimy mieć zapasy dobre. O, a propos zapasów. Zjedzą mi wszystkie ryby. Jej, mamy eksperta, udało się. <laughs> Haha, super.
Yy. To i to. Proszę, podaj. Pięknie. Posprzątaj stolik. Idź, dziadku. E, czekajcie, bo muszę tu kakao wymieszać. To, to, to i ryba. Wynios- Dam mi Mikołaja jeszcze. Idziemy razem, Mikołaju. Co tym razem? Wodę i aniołek. Perfekt. Ej, tu i tu. I tu. Wow, może nam się uda dobić do końca paska, co? Chyba nie, nie sądzę, ale... Eee, kakao z piankami, kakao z piankami. No i? Jeszcze ta pani nam przyszła tu na koniec dnia. Ostatni klient. No i podajemy. Ostatnie kasowanie. Tak myślę, przynajmniej. I... No, to chyba to. Coming to an end. No, Emily tak. <laughs> Ale będziesz miała przynajmniej miłe wspomnienia. O, fajerwerki jeszcze na koniec. Czy oni będą teraz mi składać zamówienia? Emily, co? Jak to? <laughs> Zmienisz się? Mhm. Nie, tylko nie Richard. <laughs> No i co chciałbyś powiedzieć po takim czasie? No zrobiłeś sporo błędów, tak, ale ciebie nie lubimy. I nieważne co powiesz, ona cię i tak nie wybierze. No, nie sądzę. Mhm. Poranek? O, o.
Nie. Oj, gro. Powiem tak. Richard odpada. Z Frankiem tworzą dobrą paczkę przyjaciół, moim zdaniem. I... I myślę, że Emilia traktuje Franka jak przyjaciela, a z Polem była najbliżej i wydaje mi się, że przez tą serię cały czas najbliżej ich ciągnęło do siebie i może on się pospieszył rzeczywiście troszeczkę, ale ja myślę, że ona powinna dać jemu szansę i dlatego wybiorę jego. Mm, tak, tak myślę i tak zrobimy. Tylko czemu oni mają zamienione główki? Dobra. Paul. No właśnie. Nie. No właśnie. <laughs> No właśnie. Mm, jak uroczo, tyle miłości. <laughs> Ho, ho. Tak, to był dobry wybór. No, to idź. Nie, nie sądzę, żeby Emily zmieniła zdanie. Jak to fajerwerki? Przegapione. No właśnie, nie możemy przegapić żadnych fajerwerków. Patrzcie, jak super na koniec serii. No i co będzie teraz? Jej! Patrzcie i cieszcie się razem ze mną. To są wszystkie nasze osiągnięcia, które zdobyliśmy przez całą serię. Myślę, że się domyśliliście. Piękny pokaz fajerwerków, napisy końcowe. Ukończyłam tę grę razem z wami. Nie wierzę w to, nie wierzę w to, że dałam radę. Wiecie, że miałam pewne obawy, czy uda mi się wszystko zrealizować. <laughs> Jakie tutaj mamy super, e, super postaci. <laughs> To są chyba twórcy, tak? Coś myślę. Jej! Napisy końcowe. Jestem ciekawa, co będzie dalej, dlatego jeszcze nie przechodzę do podsumowania, bo nie wiem, co będzie za chwilkę. O, jaka miła pani.
Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię oglądać napisy końcowe, jak uda mi się ukończyć jakąś grę. To jest, wiecie, takie dodatkowe osiągnięcie, że można te napisy zobaczyć. O! <laughs> Tutaj patrzcie, specjalne podziękowania. <laughs> Statystyki mamy jeszcze na koniec. Franka wybrała większość. Patrzcie, jestem w mniejszości, widzicie? Trudno. Mnie to nie dziwi, ja zawsze wybieram inaczej niż wszyscy. Hamburger! Jest! Hamburger! <laughs> Elvis jest szczęśliwy. Ketchup? <laughs> Ojejku. No. I to koniec. Koniec naszej przygody z Emilką. Koniec świąt. Chociaż przed wami jeszcze cały dzień, drugi świąt. No ale ukończyliśmy grę. Jak wiecie, bo wam to już mówiłam, w czasie trwania serii mnie się ona bardzo, bardzo, bardzo podobała. Na pewno poznamy całą historię Emilki. Znaczy się, no ja poznam i bo wam już to też mówiłam, że nie wiem, czy będzie z tego seria, może będą streamy, zobaczymy. W każdym razie ja na pewno się zapoznam z całą historią Emilki. Cieszę się, że towarzyszyliście mi w tym czasie. Dziękuję wam za wszystkie komentarze. Myślę, że zrobię jeszcze jakieś może podsumowanie Game-Mas, ale jeśli mi się nie uda, to chciałam wam właśnie teraz podziękować za wszystkie komentarze, za to, że dzieliliście się ze mną swoimi historiami, że mogłam też uczestniczyć w waszym życiu, a wy w moim, że przeżyliśmy razem cały grudzień i cały czas oczekiwania na święta, no i te święta też. Mm. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli się wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. Ja życzę wam miłego dnia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!